Cześć, 18 marca, poniedziałek, więc tygodniowy przegląd napraw i szewską kawkę trzeba zacząć. Słuchajcie, na początek chcę Wam podziękować za wsparcie, za te kawki, które od Was otrzymuję. Dziękuję bardzo. Ja oczywiście staram się też w miarę możliwości na bieżąco wysyłać maile, ale chciałem też tak w formie filmu podziękować. Na początek, mam tutaj troszeczkę dzisiaj napraw do zrobienia. To łyczek kawy już Wam pokazuję. Jeszcze jedno pytanie. Dzisiaj postanowiłem, zobaczę, nagram jednak w poziomie ten film. Napiszcie komentarz, głównie z Facebooka, jak to odbieracie, czy wygodnie Wam jest odwrócić ten telefon, żeby w poziomie obejrzeć, czy wolicie w pionie oglądać. Ja myślę, że w poziomie tutaj troszeczkę więcej jest miejsca do pokazania, natomiast w pionie no to tam głównie sufit jest główną atrakcją, więc dajcie znać. Ja już Wam pokażę od końca może tutaj fleki zwykłe, plastikowe będą tutaj wymienione na kauczukowe z mocnej gumy i tutaj na szczęście, chociaż jest troszeczkę do podklejenia, ale okleina jest nienaruszona, więc w tym drugim troszeczkę będzie gorzej, więc dobrze, myślę, że to da się tutaj dorobić te fleki tak, żeby to poszło na tą okleinę, żeby w razie jakiegoś deszczu czy przemoczenia, żeby to się nie rozklejało. No i cały czas tutaj już jest, można powiedzieć, już jest w sercach wiosna, więc fleczki do szpilek. Tutaj Wenecja, tutaj Ewa Minge, jakaś projektantka. Słuchajcie, też trzeba te fleki zrobić. Zobaczymy, czy tutaj coś się da tam podratować troszeczkę tą skórkę. Tutaj zwykłe plastikowe są bardzo śliskie i stukające, można niestety czasami ujechać. Tutaj będą zmienione na kauczuki. Tutaj klientka bardzo chciała, żeby zachować idealnie, żeby to było tak jak było, co do milimetra, więc tutaj zastosuję takie z grubszych, bo tutaj jest duże zdarcie i będą takie ćwiartki wstawione i to będzie tak wyszlifowane, tak żeby to było symetrycznie jak nowe. O, mam tutaj fajne też zelóweczki.
O, klient przyszedł, ponieważ parę lat temu robił fleki. Fleki, zobaczcie, to są fleki wibramki i one jeszcze chyba w połowie nawet nie są zużyte. Natomiast przez te chyba 2 lata temu, jakoś tak wspominał, tutaj zelówka już całkowicie się przedarła, więc też zastosuję tutaj taką zelóweczkę wibramka. I to jest właśnie piękne w tym wszystkim, że mogę Wam dać naprawdę takie materiały, które wytrzymują kilka lat. I to jest właśnie, to jest takie moje podejście, chociaż były już takie wątpliwości i obawy, że przez to jest mniej klientów, prawda? Bo wszyscy mają buty zrobione, a częściowo ci nowi klienci, którzy pierwszy raz idą, to muszą się przekonać, tak? Muszą sprawdzić, zaryzykować pierwszy raz, zaakceptować tą cenę, żeby sprawdzić, czy to faktycznie jest takie mocne. No i dużo butów jest niestety teraz coraz słabszych, że nawet się nie nadają na wymianę fleków, ponieważ się już rozlatują totalnie wcześniej, przed wymianą fleków. I takie pokusy miałem, żeby może wprowadzić jakieś tanie takie materiały troszeczkę, żeby to było taniej zrobione, to będzie mniej wytrzymalsze, ale na razie trzymam się, póki mam dużo pracy i której <laughs> nie brakuje mi, to na razie będę trwał przy tych mocnych materiałach. Tak samo tutaj szpilki, kolejne szpileczki, całkowicie tutaj zdarte fleki. Ło, a tutaj to już prawie nie ma. Słuchajcie, został bolec tutaj w środku, to trzeba będzie rozwiercić, skracać. Chyba nawet tutaj klientka chciała, żeby to skrócić, więc trochę zabawy będzie. Co tutaj mamy? A, klejenie. Słuchajcie, takie tam o ten teren, takie podklejenia. Tutaj też jakieś drobne podklejenie. No. Tutaj jakbyście chcieli takie coś kleić, to już Wam powiem, bo jest tam kartka w środku. Tutaj jest koszt 60 zł. O. I tutaj, a, bo tu były buty prane. No, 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 nieładnie. I takie rozerwanie się zrobiło. I teraz bądź tu mądry i wymyśl coś, człowieku, żeby to jakoś wyglądało, prawda? No tutaj muszę to otworzyć.
Muszę to troszeczkę się zastanowić, w jaką stronę tutaj z tą naprawą podążać. Logicznie by trzeba było coś na zewnątrz naszyć, ponieważ ta skóra, taka dziwna skóra, może to jest powlekana skóra, chyba tak, chyba to jest takie z takim licem tutaj sztucznym, jest bardzo sprana i będzie trzeba coś tutaj wymyślić, żeby to podczas chodzenia, żeby ta dziura się nie otwierała, więc chyba będzie coś lekko, trzeba będzie dopasować na zewnątrz. No zobaczymy, jak to potoczy się. Jeszcze mam tutaj taką jakąś ortezę, czy coś takiego metalowego, jakiś stabilizator stopy, nie wiem co to jest, ale trzeba tutaj spróbować do tego metalu jakąś gumę podlepić. Też będę tutaj próbował coś dopasować. Tak więc szybki przegląd napraw, łyczek kawy. Jak tam u Was pogoda? Dzisiaj rano, jak szedłem tutaj po 6, to troszeczkę mroziło, zimno było. Musiałem wyciągnąć rano jeszcze zimową kurtkę, przeprosić się z zimową kurtką, nawet czapunię ubrałem, żeby w uszy nie zmarznąć. Ale mam nadzieję, że już ta temperaturka podskoczy, że będzie można otworzyć w końcu wrota i przewietrzyć troszeczkę tutaj podczas klejenia. A, jeszcze widzicie, patrzcie, co mam jeszcze. O! Taka torba, słuchajcie. I tutaj był... O, i teraz by się przydało na pionowo, <laughs> ale takich rzeczy mam na szczęście mało. Słuchajcie, zameczek. Zameczek szyty. Tutaj nie, ja to zrobiłem na dwa przeszycia. Jest to podklejone. Na dwa przeszycia zrobiłem, ponieważ oryginalnie nie dało się tak, tak jak wspominałem wcześniej, co trzeba byłoby zrobić, żeby to oryginalnie przeszyć. Ale to jest, to by już była bardzo dużo zabawy i to by musiało bardzo dużo kosztować, a tutaj 200 zł i torba będzie jeszcze służyła. Zamek polski, zamekowski taśma, suwaki tak samo, więc myślę, że posłużą. Suwaczki są z blokadą akuratnie i fajnie wszystko płynnie chodzi. Najgorzej było, miałem problem z tym, żeby to równo trzymać jednak przed maszyną, żeby jedną ręką kręcić sobie tą korbką i przytrzymywać, żeby to w miarę równo szło, ale myślę, że nie jest to najgorzej. Ważne, że działa, słuchajcie. O, to jeszcze Wam chciałem na koniec pokazać. Tu mam jeszcze parę torebeczek. Widzę jakieś kozaki, coś tam jeszcze się stało z obcasem. Tutaj jakieś Wenecja. Aha, jakieś szycia drobne. To jest Taki standard. Takie drobniutkie jeszcze jakieś, widzę, jakiś plecak tak leży, ale już się nie będę tam zagłębiał. Tak więc życzę Wam miłego tygodnia, początku tego tygodnia, poniedziałek, żebyście mieli taki super start jak ja i uśmiechu, słoneczka i trzymajcie się i dajcie znać w komentarzu, jak Wam się ogląda teraz w poziomie. Możecie obrócić telefon, to się na pewno troszeczkę powiększy. Pozdrawiam, cześć!